Pani poseł e, zachowuje się zgodnie też z obyczajem, który pani prezentowała, jak i marszałek Sejmu, i pani niejednokrotnie odnosiła się do naszych wystąpień.
Jeżeli się nie będziemy sami szanować, któż nas uszanuje?
Pani Kai Godek, do tutaj posłanek z PiSu, które dochodzą, że one chcą, nienawidzą kobiet. No czy jest jakaś granica obłędu? No co, one same siebie nienawidzą?
Myśleliście może kiedyś nad tym, kto jest najmądrzejszym politykiem w naszym kraju? Dzisiaj przybliżę Wam postać trzech panów, które prawdopodobnie mogą kandydować na to miejsce. Przyjrzymy się zarówno poziomowi ich wypowiedzi, jak i ich działaniom. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam Wam jeszcze trzy sekundy, a Wy napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony polski polityk. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Na pierwszy rzut weźmiemy sobie może, hmm, Grzegorza Brauna. Jest to człowiek, który miał już do czynienia z polskim prawem z powodu przekroczenia pewnych granic. Zawsze działał jednak w imię ojczyzny. Incydentu z Hanuką czy flagą na kopcu Kościuszki chyba nie muszę wam przedstawiać, prawda? Choć w sumie przypomnijmy sobie ten piękny moment zgaszenia przez polityka świec hanukowych.
Maria, co... Panie pośle, co pan zrobił? Panie pośle, jak tak można było się zachować?
Fakt, był to bardzo niespodziewany zwrot akcji, aczkolwiek nie sądzicie, że ludzie dookoła nieco przesadzili? Zaczęli zachowywać się co najmniej jakby wybuchł jakiś pożar. Zresztą Braun nie miał potem zbyt przyjemnych skutków swojego zachowania. Nie dość, że od grudnia do lutego został wykluczony z sejmowych obrad i możliwości przemawiania na mównicy, to nałożono na niego karę pieniężną z powodu psiknięcia gaśnicą w twarz posłanki. Patrząc jednak na szum wokół tej całej sytuacji i to, w jak pozytywny sposób przyjęli ją Polacy, to myślę, że Grzegorz Braun niczego nie żałuje. W sumie czy nie tak powinien zachowywać się prawdziwy polityk? Stać po stronie swojego narodu, działać zgodnie ze swoimi poglądami i nie zwracać uwagi na to, jakie mogą spotkać go konsekwencje, jeśli chodzi o sprawę obrony naszej kultury. W końcu chodziło głównie o to, że wszelkie krzyże, czyli symbole naszej kolebki, zostały wyniesione z instytucji publicznych, w tym właśnie z Sejmu, a Hanuka nie mająca nic wspólnego z Polską została, bo czemu by nie. Nikt się tym nie zajął, więc Braun zwyczajnie stwierdził, że wkroczy do akcji. Polityk nie tylko twardo stoi przy swoim, ale i ma wypowiedzi na wysokim poziomie.
Jeżeli się nie będziemy sami szanować, któż nas uszanuje?
A teraz przejdziemy do kolejnego kandydata na najmądrzejszego polskiego polityka.
Dobromir Sośnierz lubi mówić wprost i nie owijać zbytnio w bawełnę. Podać wam przykład? Nie ma problemu, ciężko nie będzie.
Jak ta ochrona granicy powinna wyglądać?
Powinno wyglądać zdecydowanie bardziej stanowczo. Ja już to mówiłem dawno temu i pamiętam, jakie wywołało to oburzenie wtedy, kiedy powiedziałem, że należy oczywiście strzelać, żeby zapobiec eskalacji agresji. Możliwie wczesnym etapie należy natychmiast poinformować ludzi, którzy szturmują naszą granicę. Już takie sceny zapisu, jak, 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 jak ci, ci tam próbowali po prostu przywrócić płot, a nasi żołnierze się temu przyglądają. Przecież to no, robimy z naszych żołnierzy osób, no to nie jest ich wina, tak oczywiście dowódców.
A może Putin czeka na taką
No to niech to, tym to niech się doczeka, to niech się doczeka i nie, niech widzi, że tutaj nie ma żartów. On czeka na to, żeby testować naszą cierpliwość, żeby przesuwać granice między pokojem tak bardzo, że my się nie, w końcu nie zorientujemy, kiedy, kiedy mamy tutaj. Należy na bardzo wczesnym etapie pokazywać się stanowczo i nie gumowymi kulami. Od jednemu i drugiemu, jak tylko podnoszą rękę na naszych, na naszych żołnierzy. Tam, powin, tam powinny paść ci ludzie być za, za próbę żołnierza. Z tym nie ma żartów. Nie należy pozwalać na takie rzeczy.
Tu została poruszona faktycznie kwestia bardzo istotna, bo wprost dotycząca bezpieczeństwa naszego kraju i nas samych. I trzeba przyznać, że Sośnierz się tu nie patyczkował. Mówił wprost i na temat, jednocześnie podkreślając, że jego zdanie spotkało się już z krytyką. Faktem jest jednak, że obronę naszego kraju powinniśmy stawiać na pierwszym miejscu i jeśli ktoś zaczepia naszą granicę, to powinien liczyć się z konsekwencjami. Podobnie jak ktoś zaczepia Sośnierza, może liczyć się z odpowiedzią z jego strony. W materiale, który wam teraz pokażę, co prawda nie został zaczepiony, ale wyraźnie widać, że potrafi powiedzieć swoje, kiedy się zdenerwuje.
Ale właśnie jedna z kobiet mnie poprosiła, żebym przyszedł i powiedział, po raz kolejny przypomniał wam, feministkom, że nie mówicie w ich imieniu. Nie macie prawa mówić w imieniu kobiet. I wydawałoby się, że jest granica obłędu, że człowiek zderza się z rzeczywistością, wchodzi prosto na ścianę i, i stwierdza, że jego światopogląd wymaga jednak korekty. Ale wy mówicie do pani Kai Godek, do tutaj posłanek z PiSu, które tu wchodzą, że one chcą, nienawidzą kobiet. No czy jest jakaś granica obłędu? No co, one same siebie nienawidzą? Czy wy macie coś nie po kolei w głowie? To problem jest gdzie indziej. Problem jest w tym, co krzyczała tutaj pani Tracz. W czasie, jak ktoś tam przemawiał, to pani Tracz krzyczała, nie ma czegoś takiego jak instynkt macierzyński. To wy takie kobiety reprezentujecie po prostu, zwyrodniałe baby.
Warto podkreślić, że poseł wypowiedział się tu za prośbą jednej z kobiet, więc jest to dodatkowy plus, że rozmawia z ludem i go wysłuchuje. W końcu potrzebujemy w polityce jak najwięcej ludzi, którzy nas wysłuchają i zrozumieją. A na koniec spuentowania jego postaci wypowiedź, która ukaże nam inteligencję tego polityka.
Różnych głupot tu muszę na tej sali wysłuchiwać wielokrotnie, ale jak już słyszę o tym, że z budżetu mamy finansować wspieranie inwestycji, to mi już naprawdę kartofle z piwnicy uciekają. Żeby dać pieniądze na inwestycje, trzeba je najpierw zabrać ludziom, którzy mogliby je zainwestować. Najlepszym sposobem wspierania inwestycji jest nie zabierać pieniędzy ludziom, którzy wypracowali zysk i mogą je dalej inwestować. Ci ludzie, którzy Wiedzą, jak wypracować zysk, naj, najprawdopodobniej zainwestują te pieniądze z sensem. Ci, którzy przychodzą po pomoc do państwa, to najprawdopodobniej zainwestują te pieniądze bez sensu, bo jakby wiedzieli, jak inwestować, to by wzięli je od, albo zarobili sami, albo wzięli od innych inwestorów, którzy znają się na tym, jak pieniądze wypracować. To, co robimy, jest absolutnie bez sensu. Jeśli zabieramy pieniądze z inwestycji, żeby dać na inwestycje, to to jest próba pomagania poprzez szkodzenie. To się nie może udać, to jest próba oszukania praw ekonomii, to jest próba wynalezienia ekonomicznego perpetuum mobile. Nie idźcie tą drogą.
Punkt, nic dodać, nic ująć. Gotowi na ostatniego kandydata w naszym zestawieniu? A będzie nim Krzysztof Bosak, po którym zdecydowanie widać, że umie wciętą ripostę.
Bo rozwiązanie problemu nie polega na tym, że nie wpuszcza się po prostu do swojego państwa migrantów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Ja bym zachęcał do rozpoczęcia sprawdzenia tematu od tego, czy nie są to legalne przez wasz rząd. Teraz pan poseł Patryk Jaskulski. Proszę bardzo.
Proszę nie odnosić się do mojej wypowiedzi, bardzo pana proszę, dobrze?
Pani poseł zachowuje się zgodnie też z obyczajem, który pani prezentowała, jak i marszałek Sejmu, i pani niejednokrotnie odnosiła się do naszych wystąpień.
Faktycznie zabawny jest tu fakt, że osoba z rządu, który sam wpuszcza wcześniej za dobrze ich nie sprawdzając, wypowiada się na taki temat. Została jednak szybko zgaszona przez Bosaka w kulturalny sposób. Nie jest to jedyna jego wypowiedź ukazująca, że umie trafić w sedno, a oprócz trafiania w sedno, umie ładnie wykaraskać się nawet w sytuacji, w której jest o coś oskarżany.
Co pan ma do tego PiSu?
Yy, uważam, że jest to partia, która prowadziła zupełnie inną politykę niż deklarowała swoim wyborcom i uważam taki sposób uprawiania polityki za godny potępienia.
Ale o was też nic nie wiadomo, jaką będziecie tam politykę realizować.
Ale można przeanalizować nasze głosowania z już dobrych kilku lat, kiedy jesteśmy w Sejmie. I jeżeli zagłosowaliśmy gdzieś sprzecznie ze swoimi deklaracjami, można o tym powiedzieć. Ja uważam, że my mamy prawo recenzować tak samo inne partie. Jeżeli ktoś w Polsce opowiada, że będzie bronił suwerenności, a tam popiera komisarz von der Leyen, popiera Europejski Zielony Ład, popiera Fit for pięćdziesiąt pięć, popiera wieloletnią strategię L G B T, a tutaj pozuje na konserwatystę i suwerenistę, to ja uważam, że moją rolą jako jednego z liderów prawicy w Polsce jest demaskować hipokryzję i ostrzegać wyborców.
I ostatnie, co wam przytoczę, to mowa Krzysztofa Bosaka do Donalda Tuska.
Piękne słowa o miłości, pojednaniu, solidarności, ale panu jest trudno wygłosić jedno przemówienie, w którym co dziesięć minut nie sączy pan jakichś jadowitych aluzji. Ci ludzie, którzy tu siedzą, mają bardzo poważne wady.
Wszystko staje się jasne po minach panów w tle. Na pierwszy rzut oka widać przygotowanie polityka do przemówienia, rzucanie konkretów, a nie lanie wody. A wy co sądzicie na temat polityków przedstawionych w dzisiejszym zestawieniu? Zgadzacie się? A może macie kompletnie inne zdanie i uważacie, że kto inny powinien mieć tytuł najmądrzejszego polskiego polityka? Czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema.